Cześć, ja jestem Soła, to są rośliny versus zombiaki. Dawno nie było, ale są. I do tego są to klasyczne rośliny versus zombiaki, ale już za niedługo zagramy w Plants vs Zombies Heroes, ale o tym wam za chwilę odpowiem. Najpierw jakiś list otwórzmy. Mam tu kilka listów, zobaczmy, które są z kiedy. Pewnie z dawna są, to otwórzmy może po kolei. Nie wiem, czy tego nie otwierałem. Od Adama z Nowego Sącza. List od Adama z Nowego Sącza. Zaraz sprawdzę, czy na pewno mam tu. Czy to jest list? Mhm. No, powiem wam, że tu jest Zombopolis. Już wam pokazuję. Mózg zombie chyba. Patrzcie, tu ja już wam wszystko pokazuję. Widzicie, Zombopolis. Jest tam zombie, mózg. Wszystko jest na swoim miejscu, ale przeczytajmy, co tu w liście jest napisane. O, jeszcze jest jeden rysunek. Tu jest tak. Nie, bo tam jest list. Toksyczny piszuter Sou Shibo. Ognisty Sunflower Brat. Ja, zombie, imp. Wszystko jest opisane. Spójrzcie na to, jaki rysunek. Widzicie, tam jest list. Tu jest toksyczny piszuter. Tu jest Adam z jego bratem. Jest zombie. Ale czemu Adam pisze, że ja jest zombie? Czy ty, Adam, jesteś z teamu zombiaków? Zaraz się dowiemy. So, uwielbiam twoje filmy z Plants vs. Zombies Garden Warfare 2. Oglądałem odcinek Brota i wymyśliłem, żebyście zbierali pieniądze i zrobili otwieranie paczek. Zwariowane Zombopolis. Brot zdobył legendy śniadaniowego mózga i toksycznego cytryna. Nie znam tych legend. Brot ma dwa. Blot ma dwa i tu raz są zera. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 2 miliony pieniędzy, niemożliwe. A zapomniałem. Mam na imię Adam. Zrobiłem to w szkole. Mam 8 lat, moi drodzy. Adam 8 lat. Powiem ci, Adam, że ja bym chętnie zrobił otwieranie, tylko że nie mam właśnie kasy takiej, jaką my byśmy chcieli mieć. Ale jak będę miał, to oczywiście będę otwierał. Dzięki, Adam, za ten list. Drugi list myślę, że sobie otworzymy pod koniec tego odcinka. Zaraz zobaczymy, co nas dzisiaj czeka. Bo jest wygraj, żeby dostać stroje Plants vs. Zombie Heroes, czyli z tej najnowszej gry stroje Herosów. To jest taka gra karciana, ja już się przyznam, że chwilę w nią zagrałem, ale nie chciałem za dużo, bo właśnie chciałem nagrywać, to mówię, to poczekam z nagraniem. Solar Flare. O, to jest Solar Flare, to jest jakiś super bohater. Super kostiumy. A tu jest bohater, patrzcie. Super Brains to jest. I będą super kostiumy, patrzcie. No to co, my tak stawiamy. Mhm.
Fajne rośliny, tą mamy tą. Czekajcie, przyspieszmy trochę. No zobaczymy, czy nam się uda. Najlepiej to by było tą żabę właśnie postawić, bo ona jest niezła, nie? Dwa słońca i ją damy tutaj, żabunie. No i dobrze. No i tyle w temacie. Dobra, on może się najeść, to więcej słońc nam da, jak zginie później. Dobra. Widzieliście bonusowe słońca. Okej, żabka tutaj jest. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby je tutaj dawać. Myślę, że tu lepiej ten... O nie, zapomniałem o tym jednym. No i go zjadł. Dobra, nie ma problemu. Okej. O nie! O nie! Dobra. Okej. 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 Dobra. Powiem wam, że jest tu malutki problem. Dobra. Okej. Okej. Myślę, że tu właśnie z tyłu tych laserowych powinniśmy stawiać. A żaby niech z przodu coś wyjadają, nie? Okej, już go połknąłem. Nie mogę go żabą właśnie... O właśnie, żabą bym go chciał połknąć. Tu sobie jeszcze laserki damy. Mhm. Patrzcie, jak ona go tu językiem bije. Ale z niego wypadają, o Jezu.
Okej, to już chyba koniec jest. No to nie była zbyt trudna plansza, trzeba powiedzieć. Dobra, on sobie zjadł. Wszystkich bohaterów przeciwnej drużyny żeśmy zjedli. Nieźle, powiem wam, nieźle. A, trzeba wracać. To chyba będziemy kręcić w tym tygodniu odcinki, bo widzę, że jest fajnie. Widzę, że jest nieźle. Zobaczmy, co kłoda. Czy myśmy nie mieli jakiejś misji kłody jeszcze? Wypróbuj roślinę premium. Wypróbuj roślinę premium, ale jaką? My pewnie ją mamy, bo mamy dużo premium roślin. Co to będzie za roślina? A, to ta, co spycha. Nie wiem, czy tak damy. Jak będą zjadali orzechy, to ich zepchniemy, tak? Dobra. No tu będzie za chwilę ciężej, bo widzę, że już idzie gargantuar. No a to nie są przelewki z gargantuarem. A jak się będzie zbliżać, to go przewiejemy. Dobra. Przewiałem go z powrotem do tyłu. Nie wiem, czy u góry przepchnąć, czy na dole. Na razie nigdzie nie przepycham.
Dobra. Wszystko żeśmy tu przepchnęli. Tutaj dajemy po orzechu. No nie wiem, no bronimy się jak na razie. Chociaż ciężko nam idzie. No i co? Tych u góry to na pewno trzeba gdzieś przepchnąć, bo oni nie mogą tutaj sobie podchodzić, bo myśmy już go bardzo mocno... Chociaż tu już jest dwóch. Dobra. Okej. Dobra, odepchnęliśmy ich. W sumie tylko tutaj powinniśmy teraz ładować wszystko. Dobra. Okej. Mamy w sumie dwie linie nam zostały. No jest w porządku. Tylko musimy tej jednej bronić, prawda? Bo tu mamy już kosiarki w razie czego. Chociaż nie, co ja robię. Trzeba ich zepchnąć do tyłu. Ta kosiareczka sobie przejedzie. I właściwie tyle. Czy ta roślina jest fajna? A, moim zdaniem średnio. Ja jej nie lubię, bo co, ona odepchnie, on zaraz wraca z powrotem. Nic specjalnego muszę powiedzieć. No nic, musimy go jakoś pokonać. No one są bardzo mocne, te gargantuary.
Okej, i udało się go prądem porobić. Trochę nas to kosztowało. Nie była to jakaś trudna plansza, no ale łatwa też nie. Co ja dałem? Continue. No zobaczę, jakie są misje kłody. Się chyba continue nie da dać. No to możemy jeszcze Yetiego zrobić. Yeti jest taki, no zależy jaka mapa. Z Yetim jest słabo, bo Yetiego trzeba pokonać, jak on się pojawia. On się pojawia i wycofuje, nie? Co byśmy tu mogli wziąć? Na pewno coś, co będzie wyłączać mu TT. To będzie ten ziejący lodowy Snapdragon. Co do tego byśmy jeszcze wzięli? Coś, co kasę zarabia, tak? Teraz byśmy wzięli coś, co o to. No i ten zjadacz grobów byśmy wzięli, bo on się przydaje na tych planszach. Zaraz się okaże, że nie jesteśmy w stanie w nic strzelać, bo mamy grób. Gdzie jest zjadacz grobów? Tu. Nie wiem, czy tego nie wziąć. Ta się zawsze przydaje. Dobra. Okej. To myślę, że na razie będzie bardzo dobrze działać. Ale trzeba by im było dać jakieś wsparcie. O, na przykład takie. Teraz jeśli by coś na nich szło, to zawsze zostanie gdzieś tam odepchnięte. No tu od razu gasimy im te pochodnie, więc to też jest super. Szybko, bo kasę potrzebuję. Okej. No Jest git. Co one tam jedzą? Aha, orzechy, dobra. Okej, ci są tutaj odpychani, postawmy tutaj. No i teraz jest Yeti, którego by trzeba było pokonać, tak? Bo to o niego właśnie chodzi. No i mamy Yetiego. Udało nam się go zdobyć. Przy okazji jeszcze... Nie wiem, gdzie to stawiać. Tu gdzieś można. No, myślę, zestaw idealny jest na tą planszę teraz poskładany. Śmiało możemy jeszcze Snapdragonów dostawiać. Nigdy za dużo. Oni będą masowo tutaj niszczyć naszych przeciwników. No i co? Możemy coś przyspieszyć tu ten proces jednym winogronkiem. Wszystko jest ok, wszystko jest ok. Przyspieszmy sobie. I w porządku. Co z tego wypada? Kasa jakaś. Ok, zobaczmy, jakie są jeszcze misje kłody, bo żeśmy... Zaraz będzie Defeat Discotron 3000 Zombies, to już było. Defeat Sloth. No tu są zwykłe takie misje. Więc damy continue. I przydałoby się coś nowego wprowadzić. Może byśmy jakąś... Tu za 5 godzin będę mógł następny. O, to może nawet jeszcze dziś nagram odcinek. Zobaczmy, co w ogródku słychać. No nic ciekawego właściwie. Co to jest encyklopedia? Myśmy nie chcieli encyklopedii, nie chcieliśmy upgrade'ów. Chcielibyśmy zobaczyć, co w sklepie piszczy, bo z tego co wiem, to jakieś nowe rośliny doszły. Uuu! Witch Hazel. Co to jest? Witch Hazel use magical zombies into puff shrooms. Takie coś byśmy chcieli, co? Escape Route'a nie chcemy. Mówiliście mi też, że ten peanut jest niezły. No to są wszystko płatne rośliny. No ale mam kanał na YouTubie, wy oglądacie, tam gdzieś reklamy się wyświetlają, to trzeba inwestować, tak? Zwrot z reklam jest, więc ja zainwestuję chyba w tego Witch Hazela, ale to dopiero w następnym odcinku byśmy go pokazali, bo zanim ja to kupię, tą kartę kredytową, to nie jest to w tym momencie tego nie zrobię. Ten następny odcinek myślę, że nawet dzisiaj sobie jeszcze nagram, żeby od razu był gotowy na YouTube'a. Teraz byśmy może list otworzyli. Kolejny.
Tu jest od Kacpra, tu jest nie wiem jaki, a tu... No może ten duży zobaczmy. Zobaczmy duży list. On tak sobie czeka już od któregoś odcinka, żeby go otworzyć. Zobaczmy, co w nim jest. Pewnie jakiś rysunek, jak jest taki duży. O, no już widzę. Ładne rysunki tutaj. Tu coś jeszcze nie. Okej, moi drodzy. No, to jest niezłe. Popatrzcie, to jest walka z bossem tutaj trwa. Tu jest Zombos na swoim mechanicznym zombiaku. No tu jesteśmy oczywiście my, Team Roślina. Zaraz się dowiemy. Może autor miał co innego na myśli. To pisze Oskar. Witaj, Sou Shibo, jestem twoim wielkim fanem. Oglądam wszystkie twoje odcinki od 3 lat. Teraz oglądam te z Plants vs. Zombie. Mam wielką prośbę, zagraj innymi groszkami, na przykład plazmowym lub komandosem. To oczywiście chodzi o Plants vs. Zombie Garden Warfare. Ja tam zazwyczaj gram tym toksycznym peashooterem, ale w sumie mogę zagrać jakimś innym. I przeczytaj mój list na odcinku. Przesyłam ci rysunek, na którym doktor Zombos mści się na roślinach. <laughs> Pozdrawiam cię serdecznie. Oskar, lat 8. Patrzcie, jak doktor Zombos mści się na roślinach. One no, trochę są przerażone. Może rzeczywiście to jest zemsta, a może to już jest walka. Aha, że to leci ta kula. No ale może one się obronią. Przyjdą bohaterowie i je obronią. Nigdy nie wiadomo. Dzięki, Oskar, za ten list. Ja go tu dodaję, chowam go sobie i dodaję go do kolekcji listów od widzów. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się na jakąś taką wystawkę rysunków zrobić, że sobie, wiecie, ramki powstawiam różne. To by było niezłe, fajnie by wyglądało na ścianie. Tymczasem ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Wiem, że dużo osób czeka na miecze i sandały. Też coś się postaram nagrać. Niestety usunął mi się save, a jak mi się usuwają save'y i są problemy techniczne, to nie lubię wtedy bardzo nagrywać i mi się smutno robi i przez miesiąc nie nagrywam czegoś. Będziemy musieli zacząć miecze i sandały od początku, ale myślę, że damy radę. Ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!